Witajcie.
Witam wszystkich.
Jak zauważyliście, mamy jeszcze choinkę. Chcieliśmy nagrać taki luźny filmik, coś pomiędzy podcastami, aby Wam pokazać też, jak wygląda nasz pokój, w którym często nagrywamy. W zasadzie tylko w nim nagrywamy.
Chcielibyśmy pokazać też więcej niż pokój, ale nie wszystko, dlatego że my nie pokazujemy nigdy wszystkiego tak do końca. Na pewno nie chcielibyśmy pokazać łazienki, bo mi osobiście kojarzy to z tak zwaną cywilizacją śmierci. Dla mnie to jest po prostu nieprzyzwoite pokazywać, za przeproszeniem, kibelek, ani kuchni, bo nasza kuchnia no niestety wymaga renowacji, więc nie jest ciekawa, a nie możemy pokazywać punktów tylko jakichś, bo to nikomu i tak nic nie da.
A tym bardziej co mamy pokazać, co mamy w lodówce? Albo w koszu na śmieci, to trochę dziwne. <laughs>
Kuchnia jak kuchnia.
Też jak widzicie, nie widać nas. Ja mogę mówić za siebie. Dzisiaj trochę kiepsko czuję się. Nie wiem, czy to wina ciśnienia, czy nie wiem, co tam się dzieje u mnie, ale no tabletka przeciwbólowa już zaczęła działać, więc jest o tyle dobrze. No ale czułam się trochę nie za fajnie, więc postanowiliśmy po prostu tylko udzielać swojego głosu.
I na razie widać, że jest pokazana choinka, ale to nie będzie tak wyglądać. Pokażemy więcej, żeby udowodnić, że nie jest to JPEG stworzony w komputerze, ale że jest to prawdziwe nagranie.
Tak. No, możecie zobaczyć ogonek tak o raz na jakiś czas przemykający tutaj, bo Łatka akurat siedzi u Mateusza na kolanach i mruczy.
Tak. Atakuje nas. Ona ma jakiś specjalny GPS, wyczuwa, kiedy my nagrywamy i wtedy staje się bardzo aktywna.
Tak.
Czasami musimy ją po prostu pacyfikować.
Cały dzień czasami potrafi spać, ale jak się włączy kamerkę, to już jakby się, nie wiem, jakiś guzik jej włączało też i już się uruchamia, mruczy, przeszkadza, wchodzi, a może ona ma parcie na szkło.
Chciałem zauważyć właśnie, że chyba tak.
A może on, Łatka, ty chcesz nagrywać?
Chciała być popularna.
No to powiedz.
Może założymy jej kanał.
No właśnie, to powiedz, że chcesz nagrywać, a nie się tak czaisz. No, także U nas jeszcze, jak widzicie, jest choinka. Zwykle trzymamy ją do 2 lutego, więc jeszcze się cieszymy jej pięknem. No, jeszcze zostało trochę tygodni, więc...
To jest właśnie zaleta trzymania choinki sztucznej, bo żywa rzeczywiście padnie i trzeba by kupić albo skądś przynieść drugą na zastępstwo. A nasza jest plastikowa, wygląda jak żywa, ale jest plastikowa i możemy długo jeszcze wytrzymać.
No i muszę jeszcze pochwalić naszą kotkę, że nie interesuje się tak choinką, nie wchodzi pod nią, nie zdejmuje bombek, nie chrupie lampek, po prostu stoi na choineczką, ona się bawi ładnie swoimi zabawkami. No chyba że chce wymusić przysmaczka albo jakieś jedzenie, no to wtedy daje nam znać i albo się chowa pod choinkę, albo wygryzuje,
Wygryzuje, może być, bo ona czasami wygryzuje, a czasami wygryza.
te plastikowe igiełki z choinki, a my właśnie zwrócić na siebie uwagę i pokazać, że ona jest w tym momencie właśnie głodna i trzeba dać jej jeść.
Tu chcielibyśmy się też pochwalić czymś, co się pomału odsłania, czyli kijaszek. Kijaszek wielofunkcyjny.
Oczywiście nie na kota, żeby nie było. Mateusz pomaga sobie tym kijaszkiem wyłączyć choinkę, czasami otworzyć wywietrzniki w oknach albo poprawić firankę. Coś, czego nie możemy tak naprawdę sięgnąć. Znaczy ja w ogóle nic nie mogę sięgnąć, ale tutaj chodzi mi o Mateusza, że ten kijaszek z tym haczykiem u góry to taki nasz wynalazek, który pomaga nam czasami też sięgnąć coś bądź poprawić z górnych części. Oczywiście mamy też chwytak specjalistyczny, ale tym haczykiem czasami wydaje mi się, że lepiej można coś sięgnąć niż tym chwytakiem. Jest chyba bardziej stabilnie, nie?
No tak. Jak widać na załączonym obrazku czy wideo, to są nasze meble, które stoją u nas już kilka lat. I kupiliśmy je kiedyś od pewnego małżeństwa, które no, już nie chciało się ich pozbyć, nie, chyba nie pasowało im do czegoś. Natomiast my byliśmy tym zachwyceni, ponieważ to są takie meble retro, jak widać.
A my lubimy ten styl.
Tak, Ja uważam, że te meble robione dzisiaj współcześnie na zamówienie to są takie zwykłe powierzchnie, proste, bez żadnego wyglądu, bez żadnego piękna, które w zasadzie tylko odstraszają. Są funkcjonalne, żyły tak w zasadzie jak niemieckie samochody. Nasz pokój jest akurat jednocześnie i salonem, czyli pokojem gościnnym i sypialnią, więc też służy do przyjmowania gości. I ciekawiej można rozmawiać, ciekawiej można spędzać czas, kiedy patrzy się na coś, co ma wygląd, co ma jakiś kształt, kolor, a nie tylko funkcjonalność. Myślę, że wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, a niewtajemniczonym powiem, że to jest miś Paddington, który z definicji chyba miał być dla dzieci. I pewnie ktoś sobie pomyśli teraz z naszych widzów, co 50-letni facet widział w lalce, która jest żywcem wzięta z bajki dla dzieci. No i chyba muszę wytłumaczyć tutaj, że my jesteśmy inni, a ja to już szczególnie, bo w młodości obiecałem sobie, że nigdy nie będę stary. I my jesteśmy niekonwencjonalni i nie zamierzamy zachować się jak para emerytów, którzy piją emerycką herbatę i oglądają 4527 odcinek Klanu.
Jak na nasze 60 lat to mamy bardzo młode zainteresowania. Misiem Paddingtonem, jak to ja go nazywam. Także no, nieźle się trzymamy. A miś u nas wziął się z licytacji dla Alanka. Zacięta walka była strasznie, ale chcieliśmy go mieć i przy okazji wpłacić Alankowi pieniądze, które do tej pory są mu potrzebne, więc bylibyśmy bardzo wdzięczni za jakiekolwiek wpłaty i naprawdę nawet te 5 złotych czy 10 złotych będzie dla tych, którzy zbierają, bardzo dużym wsparciem.
Teraz pokazuję łatkę, akurat załapała się w kadrze. A propos licytacji, to chciałem dodać, że w przypadku właśnie misia Paddingtona, którego wygraliśmy, wyszło też taka naturalność brania udziału w takich akcjach. Bo czasami ludzie wpłacają coś na jakieś zbiórki, aukcje i czują przy tym jakąś wielką satysfakcję, że komuś pomagają. Mi się wydaje, że to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby chcieć komuś pomóc, żeby czuć tą radość, że ktoś ma pomoc, bo po prostu jej potrzebuje.
A taka wypadkowa u nas polegała na tym, że nie dość, że kupiliśmy i te pieniądze mogliśmy ofiarować, to mamy jeszcze to, co chcieliśmy. No to jest trochę taka inna wersja niż w bajkach, czy w książce na przykład, ale ona jest chyba taka wzorowana na filmie, który tam kiedyś powstał.
Jemu chyba tylko walizeczki brakuje, nie?
Tak, no w oryginale jest walizeczka, ale można by było coś dokupić.
No właśnie, walizeczka. A to jest nasz słynny zegar,
Tak.
na którym nie widać godziny.
I drugie zabytkowe komunistyczne krzesło, które jest chyba tak stare jak ja. Obok stoi drapak oczywiście też.
No i drapak właśnie. Łacia, zaprezentuj, jak wchodzisz w ten drapak.
Tak. Łatka czasami na nim bardzo szaleje. Jak widać, cała belka jest bardzo gruba i ona się potem wspina jak po drzewie.
Ale na początku, przepraszam, że się przerwę, na początku bała się w ogóle tego drapaka.
I
Nie wiedziała, jak ma sobie z nim poradzić, jak ma tam wejść. A teraz to wchodzi normalnie jak niedźwiadek.
wspina się jak komandos.
Tak.
Widać tylko zabawki tutaj w tym bocznym legowisku. I ona kiedyś tam spała, jak była trochę mniejsza, trochę młodsza. Teraz jej się chyba już znudziło i już nie jest zainteresowana. Zresztą ma ciekawsze miejsce. Więc tutaj po prostu wchodzi tylko kiedy chce się dostać na segment.
Tam, gdzie jest ta deska na górze, powinno być jeszcze jedno legowisko, ale Łatka miała problemy, żeby tam skoczyć z tym legowiskiem, dlatego zdjęliśmy je i z deseczką jest jej zdecydowanie łatwiej, a legowisko powędrowało na łóżko i teraz śpi sobie z nami, ale na swoim miejscu.
No i wracając do tematu tego, co widać przed nami, czyli zegara.
No pięknie nam się zaprezentowałaś. Dawaj, dawaj. Okej. Dobra.
Przy okazji jest taka nasza kocia rutyna, bo Łatka ma to do siebie, że potrafi się tak ni stąd, ni zowąd uruchomić. Biega jak atom wtedy. Jak na swoje 12 czy 13 lat, no to jest bardzo energiczna.
No w kwietniu 13 skończy.
Czasami trzeba ją łapać i nie wiadomo, z której strony się pojawi i trzeba uważać na wszystko, zwłaszcza na rzeczy, które potrafią się przewrócić albo wylać. Teraz podjechałem w inne miejsce do naszego okna balkonowego, żeby pokazać pewien paradoks. Kupiliśmy to mieszkanie i deweloper, który nam je prezentował, mówił, że wymogi teraz w nowych budynkach Są tak skonstruowane, że dwa mieszkania w danym bloku muszą być przeznaczone dla osób niepełnosprawnych. Ale to jest bardzo ogólne pojęcie, bo osoby niepełnosprawne jesteśmy my, na przykład osobami niepełnosprawnymi, jeździmy na wózkach. A jak tutaj widać, jest okno balkonowe, które ma próg, bo jest dolna listwa, przez którą się nie da przejechać. Ona jest za wysoka, wózkiem można było to zniszczyć. No więc nie wiem, jak ktoś, kto budował to mieszkanie, wyobraża sobie, że możemy wjechać na balkon. To jest właśnie nasze polskie budownictwo dziwne.
O ty, dawaj. Nie chcesz? Oj.
Na chwilę wyjechałem też na przedpokój, żeby pokazać wózek Eweliny, który stoi i czeka na nią. Mam nadzieję, że kiedyś na niego znowu usiądzie. Będziemy mogli znowu się poruszać. I z tego względu właśnie, że jest to wszystko tak ograniczone, pokazujemy tylko wybrane rzeczy, ale chcieliśmy po prostu Wam zaprezentować to, chociaż w taki minimalny sposób, jak to u nas wygląda, żebyście mieli większy, bardziej dokładniejszy obraz tego, jak żyjemy.
Dziękujemy Wam bardzo za to, że gościliście w naszym domu.
Mogliście zobaczyć nasz pałac, a właściwie zamek, jak wygląda nasze królestwo.
No, nasze mieszkanie nie jest duże, ale ja wychodzę z założenia, że ciasne, ale własne.
No tak.
I bardzo Was prosimy o wpłaty na zbiórki dla Alanka i mojego kuzyna Łukasza. Jeszcze raz przypominam, że linki do nich zamieścimy pod tym filmikiem. Będzie nam bardzo, ale to bardzo miło, jeśli nawet te 5 złotych każdy od siebie wpłaci.
Zapraszamy Was też na inne nasze materiały, podcasty, nagrania wideo, które pokażą się w przyszłości. Możemy zapewnić, że będą niektóre bardzo fascynujące tematy i będziemy się starać, aby Was nie zanudzać zbędnymi treściami. Jak pewnie każdy już zauważył, my jesteśmy inni. Pokazujemy naprawdę swój punkt widzenia na wiele spraw różnych, ale mam nadzieję, że wśród naszych widzów znajdą się zwolennicy takiego spojrzenia na świat.
Także raz jeszcze dziękujemy Wam. Trzymajcie się i do następnego spotkania.
I do zobaczenia.
Pa!